Witaj na kanale Między Szeptami, miejscu, w którym chcemy dzielić się twórczością zrodzoną z pragnienia doświadczania pięknych, chwytających za uczucia i zmysły historii. Dziś zabierzemy Was do szkoły z internatem dla dziewcząt, w której Madeline odkryje, iż granica między popkulturowym snem a ponurą, mroczną rzeczywistością jest cienka i delikatna jak ta, która pod białym kołnierzem dzieli ciepłe powietrze od krwi. Najpierw była obojętność. Wykwitła w otoczeniu przytłaczającego świata. Potem lekka nadzieja, bo przecież wszystko może się zmienić. Na końcu przerażenie, bo wszystko, co mogło się zmienić, zmieniło się. Madeline nie wierzyła, że to dzieje się naprawdę, nawet gdy spakowała swoje rzeczy, a jej walizka czekała już w bagażniku samochodu. Powiedzieli, że ty też wyjeżdżasz, oznajmiła któregoś popołudnia Klara. To znaczy, chyba się nad tym zastanawiali. Nie byli pewni. Jeśli to prawda, musisz zrobić wszystko, aby im się przypodobać. Madeline rozsiadła się na fotelu z westchnieniem, nie spuszczając z Klary wzroku powątpiewania. Szkoła publiczna była jej przeznaczeniem i zdążyła pogodzić się z tym faktem. Ba, prywatna uczelnia nigdy wcześniej nie była nawet w sferze jej wyobrażeń. Bo i po co? Było jej wszystko jedno, gdzie się uczy. Prawie, bo wyjazd siostry wiązałby się z tym, że bardzo rzadko by ją widywała. Tego byłoby jej szkoda. Ja dokończę rok tutaj, a od następnego będę już w Braventon College, dodała, nie kryjąc entuzjazmu. Usiadła zgrabnie naprzeciw niej i poprawiła plisowaną spódnicę. Jeśli tylko się postarasz, pojedziemy tam razem. Sądzisz, że stać ich na opłacanie czesnego za nas obie? Madeline uniosła brew. Skoro biorą cię pod uwagę, to najwidoczniej tak. Jesteś pewna? Słyszałam, jak rozmawiali o twoim wyjeździe. Dyskutowali też o finansach. Zbyt wiele nie zrozumiałam, ale zdawali się być z czegoś zadowoleni. Madeline patrzyła na Klarę z nieodgadnioną miną. Jest szansa, Madeline. Klara podeszła do niej i chwyciła ją za ręce. Tylko proszę, błagam, nie rób nic głupiego. Nie daj im powodu, aby się rozmyślili.
Od tamtego momentu Madeline starała się nie grać na nerwach domownikom. Nie puszczała głośno muzyki, nie przynosiła uwag ze szkoły, nie wychodziła na wątpliwej moralności imprezy. W ogóle nie robiła nic. Kiedy zaczęło doprowadzać ją to do granic wytrzymałości, oznajmiono jej, że wyjeżdża. W dodatku szybciej niż sądziła, bo jeszcze przed zakończeniem roku szkolnego. Haczyk był jednak taki, że była to inna szkoła niż ta, do której miała wyjechać Klara. Czy było to spowodowane niższym czesnym, czy brakiem miejsc w Braventon College? Tego Madeline nie wiedziała. Nadal była to jednak prywatna szkoła dla dziewcząt, co już podnosiło jej renomę, przynajmniej w porównaniu do publicznych szkół średnich. Co nie zmieniało faktu, że nie miała już spędzać czasu z Klarą. Więc po co posyłali ją gdziekolwiek? Wątpiła, aby rodzice wciąż starali się, aby wyszła na ludzi. Pojadę z wami, powiedziała Klara, kiedy rodzice oraz Madeline szykowali się do wyjścia. Jestem przygotowana na jutrzejszy dzień w szkole, więc nie muszę już nad tym siedzieć. A więc odpocznij sobie, skarbie, powiedziała matka, racząc córkę uprzejmym uśmiechem. Nie ma potrzeby, abyś męczyła się drogą. Chcę odprowadzić Madeline. Długo nie będziemy się widzieć. Wydawało mi się, że byłaś dziś umówiona na rozgrywki szachowe. Napiszę im, że będę godzinkę później. Nikt się nie obrazi, jak wyjaśnię im sytuację. Z tego, co mówiłaś, to niecała godzina drogi stąd. Spojrzała odruchowo na zdobiący jej nadgarstek zegarek. Matka chciała jeszcze coś powiedzieć, jednak widząc zdecydowanie córki, ustąpiła. Klara w pośpiechu poszła się przebrać, a pozostali udali się do samochodu. Matka zapięła swój płaszcz i przygładziła dłonią upięte w kok włosy. Madeline przewróciła oczami. Nie znosiła tego gestu. Matka co rusz sprawdzała stan swojej fryzury. Po kilku minutach pojawiła się Klara, a kokarda na jej włosach wdzięcznie podskakiwała z każdym jej krokiem. Gdy wszyscy siedzieli już na swoich miejscach, Madeline zapięła pasy, a drobny łańcuszek przeciągnięty przez szlufki jej spódniczki zabrzęczał cicho. Odruchowo podniosła wzrok na matkę, oczekując upomnienia, lecz ile razy mam mówić, żebyś nie nosiła czegoś takiego, nie padło. Jechali w niepokojącym milczeniu, a jedyne, na czym można było zawiesić wzrok, to drzewa. Mieszkali w chyba najbardziej zalesionym miejscu północnego Yorkshire. Z każdą minutą drogi Madeline była coraz bardziej przekonana, że całe zalesienie kraju jest skumulowane w miejscu, do którego jechała.
Jesteś pewna, że dobrze jedziemy? Odezwał się milczący dotąd ojciec. Tak, sprawdzałam. Głos matki był niemal grobowy. Klara co jakiś czas gdybała, jak będzie wyglądać szkoła, jacy będą ludzie i dawała również wyraz zazdrości o wcześniejszy wyjazd Madeline. Skarbie, co nagle to po diable? Zostało tylko kilka miesięcy, nim się obejrzysz, będziesz już w akademiku z innymi damami. Po niedługim czasie ojciec zwolnił, zjeżdżając z głównej drogi. Toczyli się kocimi łbami przez kilka chwil, aż ich oczom ukazała się żelazna brama. Drzewa, mając za nic ogrodzenie, rozprzestrzeniały się dalej, zasłaniając budynek. No to jesteśmy na miejscu, powiedziała matka. Madeline i Klara spojrzały na siebie. Zazdrość o wcześniejszy wyjazd zbladła przy perspektywie rychłego rozstania. Myślę, że możesz iść sama. Co? Chodźmy wszyscy, powiedziała Klara, odpinając pasy. Ty nie idziesz, odpowiedział jej ojciec. Mam taszczyć tę walizkę taki kawał? Rzuciła Madeline i czekała dłuższą chwilę na odpowiedź. Serge, wyjdziesz z nią? Matka zwróciła się do ojca. Znowu chwila ciszy. Odpiął pas i wysiadł z auta. Zostań, Klaro, odezwała się do dziewczyny, kiedy ta również otworzyła drzwi. Matka spojrzała w stronę bramy i znów wbiła wzrok przed siebie. Ależ mamo, dlaczego? Zostań. Głos matki zmusił Klarę, aby usiadła na miejscu i zamknęła drzwi. Siostry spojrzały na siebie i zastygły w ciepłym uścisku. Po wymianie obietnic częstego dzwonienia do siebie oraz życzeń powodzenia, Madeline wysiadła z auta. Brama zaskrzypiała, kiedy ojciec otworzył ją, ciągnąc za sobą walizkę Madeline. Szli w półmroku, a drogę oświetlały im nieliczne latarnie, których blask niknął, pożerany przez wszechobecne drzewa. Dopiero z niewielkiej odległości dało się dojrzeć budynek. Kilka pięter wznosiło się ku strzelistym dachom, a z niektórych okien sączyło się ledwie widoczne światło. Budynek odstraszał swoją aurą, którą Madeline miała problem, aby zdefiniować. Co ważniejsze jednak, mimo że był dość duży, to zdecydowanie zbyt mały na szkołę z internatem. Chyba że dziewcząt byłoby raptem kilka, może kilkanaście. Dziewczyna rozejrzała się wokół siebie, bez skutku wytężając wzrok.
Nie rozumiem. To tutaj? Spytała, a ojciec mruknął coś, co miało znaczyć tak. Zaczął wspinać się po schodach, a Madeline niepewnie podążyła za nim. No to jesteś na miejscu, powiedział, stawiając jej walizkę przed drzwiami. Madeline nie widziała sensu, aby prosić go, by wszedł razem z nią. Dziękuję, tato. Chwyciła za rączkę walizki. Mówiłem ci, żebyś tak do mnie nie mówiła. Przepraszam. Dziękuję, panie Averdeen. Spodziewała się jakiegoś jednego słowa w stylu powodzenia albo choćby będziemy w kontakcie. Jednak pan Averdeen zerknął tylko na drzwi wejściowe, kiwnął do Madeline i ruszył czym prędzej w stronę samochodu. Dziewczyna popatrzyła za nim, a następnie zwróciła się w stronę drzwi, które w tej samej chwili uchyliły się przed nią. Obejrzała się po raz ostatni za siebie i przekroczyła próg tajemniczego budynku. Podłoga zaskrzypiała pod jej stopami i pod walizką, którą wciągnęła do środka. Kinkiety oświetlały symetryczny hol, zaś wejścia do pozostałych pomieszczeń pozostały nieoświetlone. Jedyna droga, jaka była widoczna, prowadziła w stronę schodów. Madeline wspięła po nich swoje spojrzenie i wzdrygnęła się. Lodowaty wzrok przyglądał jej się z góry. Mężczyzna w brunatnym stroju, wyjętym jakby z innej epoki, zaczął schodzić na dół, nie burząc przy tym wszechobecnej ciszy. Dobry wieczór, wyjąkała. Mężczyzna bez słowa podszedł do niej i okrążył ją, badając wzrokiem całą jej postać. Sprawiło to, że w poczuciu dyskomfortu zgarbiła się nieco tak, jakby jej ciało chciało schować się przed atakiem. Dobrze. Jego niski głos odbił się od ścian, gdy stanął znów przed nią. Trzeba będzie nad tym popracować. Odsunął się od niej na kilka kroków. Twój pokój jest na pierwszym piętrze, trzeci po prawej stronie. Oznajmił i ruszył do jednych z drzwi, chowających się w mroku. Madeline stała zdumiona i dopiero po chwili otrzeźwiała na tyle, aby się odezwać. Czy to jest szkoła? Spytała, choć sama była przekonana, że odpowiedź nie będzie twierdząca. Mężczyzna zatrzymał się. Do pewnego stopnia tak. Dla ciebie. Nie rozumiem. Co to za miejsce? Dopiero teraz zdała sobie sprawę, że rodzice nie wymówili nazwy szkoły ani razu.
Wkrótce się dowiesz, uciął i zniknął za drzwiami. Madeline rozejrzała się ponownie i z mętlikiem w głowie wdrapała po schodach. Idąc za instrukcjami, odnalazła swój pokój. Niczym nie przypominał on takiego, który widzi się w akademikach, nawet najbardziej topowych uczelni. Wielkie łoże, kominek, ogromna szafa, toaletka i perski dywan nie pojawiały się nawet w jej najśmielszych oczekiwaniach, kiedy wyobrażała sobie swój przyszły dom. Postawiła walizkę pod ścianą i przespacerowała się po przestronnym pomieszczeniu. Obok lustra toaletki na ścianie wisiała ozdobna rama, lecz zamiast obrazu znajdowało się w niej coś pokroju planu tygodnia. Pod obecną datą odręcznym pismem zapisana była kolacja o godzinie 20. Madeline przesunęła wzrokiem po kolejnych dniach. Jednak napisy lekcja pierwsza, lekcja druga nic jej nie mówiły. Oprócz godzin posiłków plan nie zawierał nic, co by rozumiała. Nie było nazw przedmiotów. Odruchowo spojrzała na napis, który w przeciwieństwie do czarnej kaligrafii był napisany czerwonym atramentem. Kolacja. Równo za tydzień. O północy? Madeline parsknęła, ale jej śmiech wcale nie okazywał rozbawienia. To jakaś pomyłka. Spojrzała wokół siebie, jakby szukała kogoś, kto wytłumaczyłby jej, co tu się dzieje. Nie otrzymawszy jednak pomocy, usiadła na brzegu łóżka i wyciągnęła telefon. Była 19:00. Postanowiła napisać do Klary. SMS nie został wysłany, ani kolejny. Spojrzała na ikonę zasięgu, która poinformowała ją, że żaden sygnał nie dociera do jej położenia. Madeline rzuciła telefon za siebie i oparła brodę na dłoniach. Walizka spoglądała na nią wymownie, lecz dziewczyna zamiast rozpakować się, starała się zebrać rozbiegane myśli. W ciszy i bezruchu spędziła niemal godzinę, a gdy nadchodziła pora kolacji, podniosła się i wzięła do ręki leżący na toaletce pergamin, który zawierał kolejne instrukcje. Dzięki niemu odnalazła potem jadalnię, w której miała pojawić się tego wieczoru. Tuż przed 20:00 zeszła na parter i skręciła w stronę drzwi, za którymi powinna znajdować się sala jadalna. Otworzyła je najciszej, jak potrafiła. Przywitała ją tak samo przygaszone światło i taka sama cisza, przerywana jedynie skwierczącym w kominku ogniem. Nie było żadnych uczniów, żadnych nauczycieli. Na dwóch końcach długiego stołu znajdowały się komplety zastaw. Jedno czekało na nią. Drugie miejsce było już zajęte. Ten sam mężczyzna, którego spotkała przed godziną, siedział teraz elegancko wyprostowany i patrzył na nią w oczekiwaniu.
A już za parę dni na kanale pojawi się kolejna część opowiadania. Do zobaczenia między szeptami.